Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic. Oprócz niej ona buzię ma słodką, to ta, która się białe. Kochani, na was oczywiście saksofon Jan Hopa! Dobrze, moi kochani, nadszedł czas. Gdzie panowie klękają na prawe kolano? Tak jest, wszyscy panowie klękają. Jak boli prawe, to możemy uklęknąć na lewe. I paluszek do góry. A uwierzcie mi, że jak jest paluszek w górze, to już dziewczyny wiedzą, co się dzieje.